No więc będę kręcić właśnie moje włosy, może trochę wam pokażę, więc zapraszam. <laughs> Czekajcie chwilę, tylko odpiszę na SMS-a. Tak, to mój kot miauczy. Dobra, więc popsikałam włosy takim sprayem Take the Heat Aussie. Popsikałam też lakierem Bedhead. I używam takiej lokówki Philipsa. Tak ona wygląda. Nie wiem, czy to widać dobrze. O. I biorę włosy. Nie wiem, czy ona już się dobrze nagrzała. Jak nie, to dłużej trochę przytrzymam. Dobra. Biorę takie różne sekcje. O, obojętnie jest praktycznie, jakiej grubości sekcje bierzecie. I po prostu podnoszę tutaj tą klapkę. W ogóle ona jest masakrycznie brudna od lakierów i w ogóle. Ale to nic. Więc biorę jakąś tam sekcję. Powiedzmy taką. Przejeżdżam tak. I robię coś takiego. O, przyciągam. I po prostu ją zawijam. Tak normalnie w ten taki sposób. I trzymam. All the light, all of the lights. Jak wyglądam, bo idę do kina dzisiaj i znajomi i w ogóle muszę jakoś wyglądać, nie? No, wiecie, o co chodzi. All the lights, all the lights. I wychodzi taka oto spiralka. I ją do tyłu. I znowu bierzemy jakąś tam sekcję. Ja popsikam lakierem, dlatego że moje włosy są bardzo ciężkie do pokręcenia, szczerze wam powiem. I bardzo krótko trzymają mi skręt. Więc ja po prostu muszę robić wszystko, ale to dosłownie wszystko, żeby ten skręt mi się trzymał. I po prostu, no, dlatego lakier i w ogóle wszystko idzie tu w ruch. Jezu, co to mój kot robi, to ja nie wiem. Dobra, tutaj mi zostały jakieś tam części. To tak szybko pokręcimy. Mam nadzieję, że zdążę, mam godzinę na nakręcenie tych włosów. Mi ogółem strasznie długo zajmuje kręcenie moich włosów, bo mam gęste włosy. I długie włosy już można powiedzieć. Jeszcze nie są takiej długości, jakiej bym chciała, żeby były, ale już są dość długie.
I po prostu trochę mi to zajmuje sekcja za sekcją i po prostu, Jezu, nie dadzą mi spokoju. No i po prostu długo mi to zajmuje, naprawdę. Moja grzywka mnie denerwuje. Niektóre będą bardziej zakręcone, niektóre mniej. To już tam obojętne. Ogółem pokażę Wam powoli. Po prostu otwieram to, przejeżdżam tak, tak i tutaj przy samym końcu po prostu ciągnę. Zatrzymuję się, widzicie, to na skos idzie. I trochę końcówek zostawiam i po prostu to zakręcam na lokówkę, tak. I po prostu później sobie przesuwam te włosy. Tak to mniej więcej wygląda. Dobra, zrobię tutaj dół i powrócę do Was. Dobra, więc stwierdziłam, że pokażę Wam, w którą stronę kręcę tą stronę. Więc tą stronę nie w tą stronę jak brałam, to brałam w tą. A teraz jak robię, to biorę tak, że jak ta klamra się otwiera, to jest tak jakby do twarzy. Ale w ten sposób te włosy nakręcą mi się od twarzy. Jak to w ogóle, to co mówię, ma sens. Więc po prostu tak. W tym czasie mogę sobie je trochę tak rozluźnić, tutaj te loczki. I ten też troszkę, o. Nie wiem dlaczego, ale zawsze ta strona różni się od tej strony dla mnie. Może dlatego, że spsikamy tak mocno dość lakierem. No, teraz ściągamy trochę włosów. I tak bierzemy mniej więcej te włosy, żeby były takiej samej długości. Bo jak weźmiemy takie, że nie będą takiej samej długości, lody! To będzie nam to ciężko dość pokręcić. No i jak możemy, to oczywiście to przeczesujemy, nie przeczesując tych loków, których już pokręciłyśmy. I psiukamy tak mniej więcej, bo ja tutaj nie chcę zbytnio tamtego psikać. I lakieru troszkę. Ała. To było w oko. Dobra. Nie za dużo.
No i znowu bierzemy lokówkę. Teraz już zaczynam od przodu, bo mi jest po prostu lepiej, wygodniej. I widzicie, tą stronę jak kręcę, to będę ją kręcić nie tak, tylko też tą klamkę do twarzy. O. I tak o po prostu kręcimy całą głowę. Hej, więc już jestem przy ostatniej tak jakby sekcji, można powiedzieć. I tak właściwie to jeszcze bym mogła trochę tutaj odgarnąć, ale już nie będę robić tego, bo to już by było za perfekcyjne, że tak powiem. I po prostu sobie tak skręcam to, co widzę, że jest proste, czyli te górne części. Au, au, au. I po prostu tak, żeby to nie było tutaj na samej górze tak bardzo skręcone, tylko takie delikatne fale. Czyli na przykład włosy są normalnie takie miękkie, bo ja dopiero co umyłam. Mi jest tak dziwnie kręcić je. Rzadko bardzo kręcę włosy, które są dopiero świeżo umyte, tak prawdę powiedziawszy. I one po prostu au, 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 się chowają, się trochę puszą. Ale to nic. Oczywiście jeśli na przykład nie chcecie psikać lakierem je przed tym jak Jezu, włosy sobie wyrywam. Przed tym jak je kręcicie, to wtedy będziecie mogły sobie jakimś tym serum, które ładnie nam te włosy, te fale nam uwydatni i na przykład doda nam blasku, znaczy doda blasku włosom, nie nam. No, nam też, ale wiecie, o co chodzi. Możecie to zrobić. Ja niestety musiałam dać lakieru, więc już teraz jak dodam na przykład biosilk czy coś, to to nie będzie wyglądało za fajnie. I po prostu ja to kręcę z każdej strony, gdzie widzę, gdzie jest, o, widzicie? Takie proste po prostu pasemka. To je zakręcam. Tutaj mam lusterko z tyłu, żebym widziała, jak włosy wyglądają z tyłu. Na razie jeszcze z tyłu nic nie będę robić, dopóki tutaj sobie przodu ładnie nie zrobię. Znaczy, tył też kręciłam, ale chodzi mi o to, że teraz te górne części.
Muszę pokręcić dobrze, pofalować. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja po prostu tutaj tak długo tej lokówki nie trzymam. Tutaj na tych górnych częściach, bo nie chcę, żeby one były tak bardzo pokręcone. Teraz tutaj biorę z tyłu części. Nienawidzę kręcić włosów z tyłu, tak prawdę powiedziawszy. Bo zawsze kręcę je nie w tę stronę, które powinny być i w ogóle. Ale to nic. Jakoś sobie damy radę, aby to wyglądało jakoś całkiem, całkiem. Bo ja nienawidzę spędzać bardzo długo, robić sobie jakąś tam fryzurę, chyba że na jakieś wyjście, no to wiadomo. Trzeba spędzić trochę więcej czasu. No, dobra, czekajcie, ja się odwrócę tutaj tyłem tego lusterka i zobaczymy. Jak to mniej więcej wygląda z tyłu. Tutaj jeszcze muszę podkręcić to bardziej. Dobra. Więc tył jest całkiem ok. Tylko to muszę tak bardziej powykręcać. Więc widzieliście, jak to z tyłu wygląda, mam nadzieję. To jeszcze troszkę pracuję nad tymi częściami. All the lights, all the lights. Mniej więcej coś takiego. To mówię, nie musi być idealnie, bo ja nie lubię idealnych włosów. I teraz, jak chcecie, to oczywiście tu możecie natapirować. Ja po prostu zrobię coś takiego. O. Wezmę was trochę wyżej. Dobra. I po prostu psikam. Dużo lakieru.
Bo ja do tego kina muszę dojść. Także jeśli macie włosy, w które trzymają dość dobrze skręt, no to nie musicie dawać lakieru. Ja na przykład nie lubię mieć lakieru na włosach, bo wtedy nic z nimi nie mogę się nimi pobawić. No ja kocham się bawić moimi włosami. Ale to nic. Więc włosy wyglądają... Może tak wam pokażę. O, tak wyglądają włosy. Tak, tu z tej strony. Z tej strony i z tyłu ja zawsze noszę je tak. Więc tak to mniej więcej wygląda. Czekajcie, poprawię grzywkę. Jezu, oświetlenie to jest masakryczne. Ale to nic. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oceniajcie, no i zapraszam do kolejnych filmików. Pa!